Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co jest w mojej torbie feederowej. Dzisiejszego vloga chciałbym rozpocząć od słów podziękowania dla wszystkich widzów, którzy wspierają nasz kanał, dla tych, którzy oglądają nasze filmy, komentują, lajkują, dla tych, którzy czerpią wiedzę i inspiracje z filmów, które produkujemy. A jeśli być może jest to Twój pierwszy film, no to koniecznie zostaw subskrypcję na naszym kanale, tak żeby nas motywować do produkcji coraz większej ilości coraz lepszych filmów. Teraz może przejdziemy sobie do sedna, torbę odłożymy na bok i opowiem Wam, skąd w ogóle pomysł na dzisiejszy film. Otóż pomysł wziął się stąd, że obserwuję, można powiedzieć, moich kolegów po fachu, ludźmi, z którymi rozmawiam o łowieniu ryb i widzę, w jaki sposób przygotowują się do wyjazdu na ryby. Bardzo często jest to przygotowanie na zasadzie, że muszę zabrać ze sobą wszystko, czego będę potrzebował nad wodą, na wszelki wypadek. I wówczas dochodzi do sytuacji, o której mówimy, można powiedzieć, w branży, oczywiście dowcipnie, że mamy więcej sprzętu jak talentu. I jest to fakt. Ja z kolei staram się przygotowywać do swoich wypadów wędkarskich zupełnie inaczej. Przede wszystkim staram się ograniczyć ilość rzeczy, które zabieram nad wodę do minimum. Staram się zastanowić, co będę potrzebował i wybrać, powiedzmy, te rzeczy najpotrzebniejsze. A oprócz tego w swojej torbie feederowej zawsze mam taki asortyment, który mógłbym nazwać takim ścisłym rdzeniem, czymś, co zabieram ze sobą zawsze nad wodę. I w tym filmie chciałem Wam pokazać, jakie są to rzeczy. I wracamy teraz do samej torby, bo te rzeczy mam zgromadzone w tej torbie. Jeśli chodzi o samą torbę, jest to torba Flagman Armadale Matchback. Jest to duża, bardzo pojemna torba, w której gromadzę wszystkie niezbędne rzeczy, które potrzebuję zabrać ze sobą nad wodę. Torba wyposażona jest w jedną główną komorę otwieraną od góry na zamek typu U, więc macie bardzo łatwy dostęp do wszystkiego, co jest w środku. W torbie znajdziecie dwie mniejsze komory boczne i dwie większe komory frontowe. Co można powiedzieć więcej o tej torbie? No, wyposażona jest w bardzo wytrzymałe zamki, no i ścianki są ogąbkowane, także dobrze chronią zawartość waszej torby. I teraz zobaczymy, co też w tej torbie się znajduje.
Na początek przedmiot, od którego rozpoczynam pakowanie torby, a mianowicie pudełko z przyponami. W tym pudełku mam zmagazynowane wszystkie przypony, których potrzebuję nad wodą, czy powiedzmy prawie wszystkie, bo są jakieś wyjątkowe sytuacje, w których muszę użyć albo bardzo grubych przyponów, albo przyponów na bardzo grubych, na bardzo dużych haczykach. No wtedy zazwyczaj wykonuję je nad wodą lub tuż przed wyjazdem, bo wiem, że akurat będę potrzebował no, jakichś specjalnych haków czy specjalnych przyponów. Natomiast w tym pudełku mam zgromadzone w zasadzie wszystkie przypony, z których korzystam w 90%, 95% przypadków. No i są to przypony, jak wiecie, zawiązane na haczykach Supermatch, Allround Classic, Dynamic Feather i Gamakatsu 1050N. Bardzo często pytaliście mnie, czy takie pudełko można kupić. Takiego pudełka nie można kupić, to było pudełko wykonane przez mojego znajomego specjalnie dla mnie, ale być może będzie tak, że w najbliższym czasie wypuścimy serię dokładnie takich pudełek i będą one możliwe do kupienia, ale to myślę, że jest perspektywa co najmniej kilku tygodni. Także to jest pudełko. Teraz kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie organizacji mojej półki bocznej nad wodą, czyli zestaw pudełek Eva 4 w 1. Widzicie, ten zestaw jest mocno, można powiedzieć, wyeksploatowany. Wynika to z tego, że naprawdę używam go zawsze, na każdym wędkowaniu. Jest to coś niesamowicie pomocnego. Natomiast może pokażę Wam świeżutki zestaw, z czego on się składa, jak on wygląda. To jest ten sam zestawik, ale jak widzicie, świeży, wyciągnięty prosto z pudełka. Przede wszystkim jest to pojemnik wykonany z materiału EVA, czyli możemy go wyczyścić, wymyć po wędkowaniu, także jest to rzecz bardzo praktyczna. W tym zestawie znajdziecie jeden duży pojemnik i w tym dużym pojemniku mamy trzy pojemniczki mniejsze i jeden pojemnik większy. I teraz układ tego pojemnika jest bardzo fajny, bo zazwyczaj możemy sobie wykorzystać duży pojemnik na towar, czyli mamy tutaj wymieszaną zanętę z gliną i z robakami. Możemy sobie ten pojemnik duży podzielić, dokładając pojemnik mniejszy. Robię to bardzo często. I tutaj mamy, powiedzmy, glinę z jokersem, tutaj mamy zanętę. Możemy to też zrobić w ten sposób. Tutaj mamy odsypane troszkę zanęty, tu mamy odsypaną glinę z jokersem, a w tym miejscu mieszamy sobie na bieżąco towar, który pakujemy do koszyka. Możemy też wykorzystać te pomniejsze pudełka w ten sposób, co robię bardzo często.
I teraz mamy zanętę, tutaj mamy glinę, a tu mamy poporcjowane robaki, pinkę, kastery czy ochotkę. Także jest to rzecz naprawdę bardzo praktyczna, dająca możliwość, można powiedzieć, swobodnej konfiguracji i bardzo łatwo możemy sobie utrzymać porządek na naszej półce bocznej przy pomocy tego pudełka. To jest jedno zastosowanie. Drugie zastosowanie w tym pudełku, jeśli nie potrzebujecie czy nie chcecie używać go do tematów przynętowo-zanętowych, możecie także wykorzystywać to pudełko jako organizer. Możecie mieć koszyczki w kilku rozmiarach, w kilku typach, także również do tego celu to pudełko bardzo fajnie się sprawdza. Bardzo przydatna rzecz. Myślę, że warto coś takiego się wyposażyć. Kolejna rzecz, która jest w mojej torbie feederowej, czyli atomizer, to jest coś, co każdy powinien mieć ze sobą nad wodą. No oczywiście wykorzystujemy go do dowilżania zanęty czy peletu w trakcie wędkowania. Teraz kolejna bardzo przydatna rzecz, którą trzeba mieć w swojej torbie wędkarskiej, czyli różnego rodzaju nożyczki i obcążki. No, wykorzystujemy je do ścinania robaków, do docinania żyłki czy plecionki, no obcążki, nie wiem, do przyginania metalowych elementów, na przykład w koszyczkach czy do zaciskania śrucin. Teraz ostatnia część mojego ekwipunku, czyli torba, w której mam koszyczki i wszelkie drobne akcesoria do feedera. No, ta torba pozwala mi mieć to wszystko, można powiedzieć, w porządku i pozwala mi na dobrą organizację tych drobnych akcesoriów. No i wygląda to mniej więcej w ten sposób. W tych pojemnikach, to są tego typu pojemniczki, mam poukładane koszyki zanętowe. Koszyki mam poukładane gramaturami i powkładane do osobnych woreczków. No i mamy tutaj na przykład koszyczki 20-gramowe. One nie są podzielone, można powiedzieć, rodzajami czy funkcjonalnością, bo jeśli otworzymy ten worek strunowy, no to mamy tutaj 20-gramowy koszyczek dystansowy, 14-gramowy koszyczek w rozmiarze small, 20-gramowy koszyczek w rozmiarze medium. Może weźmiemy jeszcze coś takiego. 20-gramowy koszyczek w rozmiarze small. Czyli nie dzielę ich jakoś osobno pod względem funkcjonalności koszyczków. Dzielę je gramaturami. No to mamy koszyczki 20-gramowe. Tutaj na przykład mamy dwa worki z koszyczkami 30-gramowymi, bo tych używam najwięcej i tak dalej, i tak dalej. W drugim pojemniku mam koszyczki o cięższych gramaturach i koszyczki do wstępnego nęcenia. Nie będę ich pokazywał, wiecie już, w jaki sposób je dzielę. Także zasada jest ta sama w drugim pojemniczku.
Także w tych dwóch sakwach mam podzielone gramaturami koszyczki. Natomiast w tej torbie jest jeszcze kieszeń jakby w klapie. No i w tej kieszeni mam jeszcze taki mały organizer z akcesoriami feederowymi, z drobnymi akcesoriami feederowymi. Oczywiście mam tutaj zawsze jedną bądź dwie rolki plecionki, jakąś izolację, którymi obkręcam koszyki w sytuacjach, w których potrzebuję łowić głębiej albo chcę, żeby nieco zgasić pracę zanęty. Feder gumy, żyłeczki przyponowe, Armadale i Sherman, pojemniczki z drobnymi akcesoriami. Jeśli mam pojedyncze speed swivele, feederbeadsy czy stopery, no to wkładam je do tego typu pojemników. Haczyki, no to dobrze Wam znane allroundy, supermacze, troszeczkę haczyków Timara, jakieś drobne akcesoria, czyli bedsy, easy loop do wiązania pętelek, jakiś zapasowy wypychacz. No i to jest wszystko. Torba jest bardzo fajna, bo generalnie jest niewielka gabarytowo, no i pozwala na, można powiedzieć, dobrą organizację koszyków. Tutaj macie jeszcze drobne boczne kieszenie na różnego rodzaju pomniejsze akcesoria. No i w klapie macie pudełko, w którym możecie również posegregować jakieś pomniejsze, drobne akcesoria. Dobra. Na dzisiaj to tyle. Wiecie już, w jaki sposób ja organizuję swoją torbę feederową na wyjazdy nad wodę. Jestem ciekawy, czy u Was wygląda to podobnie, a może inaczej. W każdym razie możecie o tym napisać w komentarzach do tego filmu. No i standardowo, jeśli podobał Wam się ten film, no to koniecznie zostawcie lajka. Kto nie zasubskrybował tego kanału, no to gdzieś tam poniżej jest taki mały czerwony guziczek z napisem subskrybuj. Możecie go teraz zniszczyć kursorem waszej myszy. No i na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.